Chcieli mnie dać mi też na um, takiego innego konia wyższego, ale no niestety okazuje się, że no panicznie po prostu się bałam. Im wyższy koń był, to tym bardziej czułam mm, tak jakby większy lęk i też czułam większy strach y, przed upadnięciem, że koń zrobi bardzo gwałtowny ruch albo że no nie będzie czuł się stabilnie razem ze mną. Dlatego ja y, też odebrałam ten komunikat jako negatywny, ponieważ no, na Houstonie to czułam o wiele bardziej takie mm, ciepło i bezpieczeństwo, bo to był taki koń o bardzo łagodnym usposobieniu i do tej pory strasznie w ogóle brakuje mi też mi tej hipoterapii i też jak z nim spędzałam ten czas, z tym karmieniem jabłek i też tym jego takie rżenie, ta, ta radość, yy, która zawsze, yy, którą zawsze on mnie widywał i mnie czuł w ogóle, jak ja już do niego mówiłam, Houston, mój kochany, albo mówiłam do niego, yy, chodź tutaj, skręcimy w lewo, o chodź tutaj, skręcimy w prawo. I naprawdę uważam, że yy, koń bardzo dobrze mnie rozumiał. Pomimo tego, że był taki jakby no kucem, trochę takim mniejszym koniem, ale i tak uważam, że no Houston naprawdę był dla mnie po prostu idealny. I też yy, jak patrzyłam na inne konie, to uważam, że on by zajął mnie by yy, pierwsze podium. Także jeżeli chodzi głównie o hipoterapię, to yy, naprawdę polecam tutaj, yy, zwłaszcza osobom w spektrum autyzmu, yy, ponieważ yy, naprawdę Wam to wzbudzi yy, pełne yy, uczucia, że inaczej się poczujecie, że też yy, otworzycie się bardziej na ludzi, bardziej pokochacie naturę, zwierzęta i też między innymi zwalczycie też i lęk, i strach oraz też będziecie mogli się dobrze stymulować i też poczujecie zupełnie inną odskocznię też, bo też nie, nie tylko emocjonalnie, ale też no, będzie stymulowało Wam te napięcie mięśniowe, też zwiększy Wam też elastyczność ruchową, wzmocni mięśnie, zwłaszcza, te, zwłaszcza ten wasz kręgosłup u was się poprawi, jeżeli ktoś ma jakieś ma schorzenia albo jakieś ma zmiany zwyrodnieniowe, to naprawdę bardzo warto.
I jeżeli chodzi też o poprawę kondycji równowagi, to jest naprawdę bardzo cenne. Dlatego ja Wam serdecznie Wam polecam, skorzystajcie też z hipoterapii, bo ona też jest bardzo dobra, zwłaszcza najlepsza dla osób w spektrum. I naprawdę yy, ta produkcja, którą ja będę tworzyć, to będzie właśnie stworzona dla motywacji i też dla podjęcia dobrych decyzji, aby też taką terapię poprzez zwierzęta wprowadzić, żeby po prostu osoby w spektrum autyzmu miały kon- więcej kontaktu z naturą i ze zwierzętami niż na przykład z wirtualną tutaj, jakby tak powiedzieć, przestrzenią. Dlatego też warto jest, aby zadbać też o komfort tutaj psychiczny, fizyczny i emocjonalny u takich osób. Także naprawdę polecam tutaj z całego serca. To jest moja taka pierwsza y, nagrywarka i audycja z cyklu y, hipoterapii. I też jeżeli chodzi o kolejną taką terapię, którą bym chciała poruszyć na mojej, na mojej takiej jakby produkcji samorzeczniczej, to jest alpakoterapia. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i naprawdę życzę wszystkim udanego dnia. Do usłyszenia.